Przepis, moi drodzy, na taką klasyczną pomidorówkę oczywiście rozpoczynamy od ugotowania bulionu, zrobienia jakiegoś wywaru, najlepiej oczywiście mięsnego. Co do tego będzie nam potrzebne. Ja akurat używam skrzydełek drobiowych, skrzydełek z kurczaka, 6 sztuk. Bardzo lubię skrzydełka, koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, czy chcecie przepis na takie mega chrupiące, bardzo aromatyczne skrzydełka, wtedy je do Was przygotuję. I do tego leci taka standardowa porcja rosołowa, czyli korpusik. Tutaj reszta korpusu. O, tutaj trafiły się tyłki, także trzeba odkroić. Pamiętajcie, moi drodzy, żeby tyłków nie wkładać do gotowania rosołu. Przynajmniej ja tego nie toleruję. Potem rosół może być niesmaczny w skrajnych przypadkach. Mięso płuczę i za chwilę pokazuję, co dalej. Następnie z warzyw potrzebować będziemy por, dwie pietruszki, dwa korzenie pietruszki. Ja lubię bardzo taką słodką pomidorówkę, także 4 marchewki właśnie z marchwi uzyskamy słodycz. Nie wiem jak wy, ale ja z rosołu najbardziej właśnie lubię marchewkę taką mięciutką, aromatyczną, także marchewka trafia do środka. I takie warzywka zawsze możecie przecież wykorzystać, nawet jeżeli nie lubicie jeść z rosołu, czy to do pomidorówki, czy to ogólnie z rosołu nie lubicie jeść warzyw, zawsze można takie warzywka wykorzystać w sałatce jarzynowej. Uważam nawet, że one są takie pełniejsze, mają głębszy smak, aniżeli takie ugotowane osobno gdzieś tam w wodzie do sałatki. Nie pozostaje nic innego, jak tylko i wyłącznie wszystkie warzywka obrać i umieścić w garnku. W moim rosole czy wywarze do każdej zupy, do sosu nie może zabraknąć takiego warzywa jak cebula. Cebula dodaje niesamowitego charakteru oraz koloru, barwy. Akurat w pomidorówce wiadomo, tutaj kolor będzie zaburzony przez pomidory, swoją drogą swojskie pomidory, ale ten charakter, ten smak, ten aromat cebulki zostanie. Oczywiście należy ją przypalić na gazie i dopiero taką osmoloną dosyć konkretnie nawet wrzucamy do gara. Pamiętajcie, że skórka tutaj, obierka od cebuli, właśnie to ona barwi niesamowicie i dodaje też koloru Każdemu wywarowi, każdy rosół z taką podpieczoną, podsmażoną cebulą będzie o niebo lepszy. Także pozostałe warzywa trafiają już do gara. Cebulę jeszcze podpalę i mówię co dalej. Także seler na pół, pietruszki również na pół, por już też przekroiłem i marchewki, może ta najmniejsza zostanie w całości, a te również zrobimy sobie na mniejsze kawałki gdzieś pod skosem, tak żeby ładniej wyglądały. Oczywiście za chwilę trafi ta przypalona cebula, a w tym czasie jeszcze doprawimy całość. Jak możecie zauważyć, cebula już trafiła do garnka i teraz doprawiamy. Ja doprawiam liściem laurowym. Mam tutaj akurat świeże liście, jest dużo bardziej aromatyczne, według mnie dużo bardziej smaczniejsze aniżeli to takie już suszone, kupowane w sklepie, ale tak jak mówię, jest mocniejsze, także musicie z nim uważać. Jeżeli nie lubicie bardzo intensywnego smaku liścia laurowego, dajecie mniej. A ja tutaj akurat uwielbiam liść laurowy, daję go tutaj kilka sztuk. Do tego pieprz czarny w kulkach, w ziarenkach. Również nie boimy się doprawić. Oraz sól. Niektórzy jeszcze dodają ziele angielskie, ja tego jednak nie robię. Sól trafia tutaj od razu. Około jednej łyżki wstępnie, później zawsze można doprawić do smaku. I takie cuda w garnku zalewamy zimną wodą i gotujemy do miękkości warzyw. Jak widzicie, moi drodzy, rosół, wywar jest już ugotowany. Zostawiłem w nim tylko marchewkę, mięso przełożyłem do innej miseczki. Za chwilę będę je obierał, tak żeby zostało czyste mięso. A tutaj wlewam około 700 ml domowego przecieru pomidorowego. Jeżeli nie macie, użyjcie pasaty. Mogą być pomidory z puszki. Może być to, co macie pomidorowego tak naprawdę. Mam akurat takie pomidorki, także chętnie z nich korzystam. Są bardzo dobre, zrobione w szczycie sezonu w zeszłym roku, także koniecznie muszę ich użyć. Do tego około 3-4 takich łyżeczek koncentratu pomidorowego, tak żeby podkręcić tutaj ten charakter i smak pomidorów. No i w przepiękny sposób, można powiedzieć, żółta woda, złocista woda zamieniła się w pomidorówkę. I teraz co? Ja zagęszczam, można powiedzieć, że zagęszczam pomidorówkę makaronem. Po prostu gotuję makaron w pomidorówce. A to po to właśnie, żeby makaron zagęścił i nadał fajnego charakteru całości.
Dajcie znać w sekcji komentarzy, moi drodzy, czy wolicie pomidorówkę z makaronem, czy z ryżem. Jeżeli z makaronem, no czy gotujecie tak jak ja, czy gotujecie osobno i po prostu zalewacie już w naczyniu. Przykrywam, gotuję do miękkości, a tymczasem obieramy mięsko. Całość, moi drodzy, jeszcze doprawiamy słodką czerwoną papryką, dwoma małymi łyżeczkami cukru i do smaku solą oraz świeżo mielonym czarnym pieprzem. Pomidoróweczka, moi drodzy, gotowa, także nieodzowny punkt pomidorówki, świeża natka pietruszki. Siekam drobno. W miseczce znajduje się już obrane od kości i od skóry mięso. I teraz taka gęsta pomidorówka. Gęsta właśnie dzięki temu, że gotowana była wraz tutaj z makaronem, a w zasadzie makaron był gotowany wraz z zupą pomidorową pod koniec. I teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko sporą dawkę witaminy C w postaci natki pietruszki położyć do góry. I tak to, moi drodzy, wygląda. Prosty, banalny, szybki przepis na coś klasycznego. Nie jest to nic wymyślnego. Zwykła, najnormalniejsza w świecie pomidorówka. Dajcie znać, czy lubicie pomidorówkę właśnie czy z ryżem, czy z makaronem. Czekam na Wasze odpowiedzi w sekcji komentarzy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.